Hejka kochani, witam dziś Was w nowym filmiku i dzisiaj, jak sam tytuł mówi, będziemy rozmawiać na temat celulitu. I powiem Wam szczerze, że celulit jest dość taką po prostu, może tak, jest to temat <laughs> rzeka, więc stwierdziłam, że będzie parę takich filmików u mnie na kanale. I dzisiaj tak pokrótce Wam powiem o tym, jak powstaje celulit, jakie są jego fazy, jak się objawia, co to w ogóle jest ten celulit, dlaczego my go mamy. A później po prostu w kolejnych filmikach będę Wam opowiadać o domowych sposobach walki z celulitem, o kosmetycznych, czyli takich właśnie jakie składniki powinny zawierać kosmetyki, żeby przeciwdziałać cellulitowi, o zabiegach kosmetycznych i medycyny estetycznej oraz o dietach i ćwiczeniach, jakie powinny się po prostu, jakie powinniście wykonywać lub co jeść, żeby nie mieć lub zniwelować ten celulit. Po pierwsze, powiedzmy sobie, co to jest w ogóle celulit. Słuchajcie, bardzo często wiele z Was myli celulit a cellulitis. I teraz tutaj pojawią się Wam dwa zdjęcia. Tu macie celulit po lewej stronie, a po prawej stronie macie cellulitis. I sobie porównajcie te dwa zdjęcia i dojdźcie sami do swoich po prostu dygresji, że chyba nie macie cellulitisu na sobie, więc już nie mylmy tej nazwy. To jest całkowicie inne schorzenie skóry, więc posługujmy się tylko i wyłącznie nazwą celulit. Celulit też inaczej, bardziej tak jakby zawodowo, powinno się nazywać lipodysforia. To jest taka bardziej naukowa właśnie nazwa na celulit, a potocznie mówi się, prawda, na tą typowo pomarańczową skórkę celulit. Jest to nic innego jak obrzękowo włókniejące zwyrodnienia tkanki łącznej. Ja to oczywiście mam ściągę, bo wszystkie ważne informacje chciałam Wam przekazać i niektóre z nich musiałam sobie zapisać. Tak najłatwiej powiedzieć, celulit to jest po prostu nic innego jak, jakby Wam to powiedzieć, no po prostu źle rozmieszczona tkanka tłuszczowa, źle rozmieszczony tłuszcz. I to po prostu wychodzi, prawda, takie wzgórki, pagórki na naszej skórze. Teraz powiem Wam o czynnikach, które sprzyjają pojawianiu się celulitu. Oczywiście na pierwsze, najbardziej, jeżeli Wasza mama albo Wasza babcia miały celulit, to Wy na pewno też ten celulit będziecie miały. Oczywiście większość kobiet cierpi na celulit z tego względu, że spowodowane jest to u nas niestety hormonami, czyli estrogenem.
Tutaj już wszystko jest za to odpowiedzialne i mężczyźni jak <laughs> zawsze mają lepiej. Po prostu kobiety też mają dużo więcej tych receptorów, które są odpowiedzialne za jakby produkowanie lipogenezy. Też jeżeli macie skłonność do rozwoju patologii naczyń obwodowych lub do niewydolności krążenia, to tutaj też bardzo często może się u Was pojawić celulit. No i tak jak w moim przypadku były to po prostu zaburzenia hormonalne i ja miałam największy celulit w swoim życiu, jak byłam w ciąży. Powiem Wam szczerze, że po prostu takiego celulitu to ja nigdy w życiu nie miałam. I właśnie najwięcej miałam w obszarach ud i bioder. Tam mi się najbardziej pojawiał i to właśnie było przez te zaburzenia, prawda? Bo te hormony u mnie wtedy buzowały i na pewno Wy, kiedy jesteście w ciąży, no to na pewno to też zauważycie. No tutaj dziewczyny, brak ruchu też jest niestety przyczyną tego celulitu. Musimy się więcej ruszać i tutaj taka mała opowieść właśnie o mojej mamie, która też ten celulit ma teraz, powiem Wam szczerze, bo gdy była młodą kobietą, to wcale tego celulitu nie miała. I kiedy przyjechała do mnie, prawda, tutaj mi pomagała z Wiktorią i miała dużo więcej ruchu, chociaż nie jest jakąś kobietą, która, prawda, <laughs> siedzi i nic nie robi, to jednak tutaj miała zwiększony ten ruch, bo więcej chodziła z Wiktorią na basen, więcej chodziła z Wiktorią na spacery, ogólnie więcej chodziła i dlatego sama zauważyła, że dużo bardziej jej się zmniejszył celulit. Też dziewczyny, ostrzegam Was przed noszeniem zbyt obcisłej garderoby, czyli chodzi mi tutaj na przykład zbyt obcisłe dżinsy, spodnie, jakieś leginsy, albo nie wiem, już jakieś za małe i po prostu na siłę wciskacie się w to. Niepotrzebnie, bo to też niestety zaburza nam tutaj pracę, prawda, organizmu i może pojawić się nam od tego celulit. No i oczywiście zła dieta przede wszystkim, jeżeli jecie za dużo tłuszczów, za dużo węglowodanów, nadmiar soli, a także czasami właśnie od leków może Wam się pojawić celulit, a najczęściej właśnie tych antykoncepcyjnych lub po prostu przyjmowanie hormonów. No i teraz powiedzmy sobie, gdzie pojawia się celulit. Oczywiście ten, kto ma celulit, to na pewno nie musi tego słuchać, ale szybciutko powiem dla tych zainteresowanych, którzy może nie wiedzą, gdzie się może jeszcze pojawić celulit. Oczywiście standardowo jest on na udach, Na biodrach, na brzuchu, czasami nawet też na ramionach może się pojawić. I tak jak mówię, w moim przypadku były to uda, przód i tył, po prostu celulit. Aha, i jeszcze pośladki. I teraz przedstawię Wam właśnie etapy celulitu ze względu na nasilenie zmian. Czyli tutaj mamy jakby cztery stadia. Pierwsze stadium to jest widoczne jedynie przy ucisku jakby skóry, prawda? Jeżeli sobie tak, prawda, jak to najczęściej przy jakimś badaniu, czy nie wiem, same sobie sprawdzamy skórę, no to po prostu jeżeli ściśniemy sobie na przykład udo i wychodzą nam takie, prawda, nierówności na tej skórze, no to wtedy jest to pierwsze stadium celulitu. Też ta skóra jest taka bardziej, znaczy ona jest mniej elastyczna, taka bardziej takie ciastowate i powiem Wam szczerze, że właśnie u mnie teraz jest, już kończy się tak jakby ta pierwsza faza, bo jeszcze ta jędrność tego mojego ciała jest do nadrobienia. Ja tutaj cały czas ćwiczę dużo i wiem, że jeżeli na przykład przestaję ćwiczyć na siłowni, czy w ogóle przestaję ćwiczyć, to ta skóra mi się właśnie robi taka bardziej elastyczna i ten celulit bardziej się mi właśnie pojawia. W drugim stadium ta skóra już jest naprawdę mało elastyczna, ta jakby ciastowatość tej skóry się pogłębia. Czasami jeszcze taka dziwna bladość może wyjść na tej skórze. I wtedy to jest właśnie drugie stadium celulitu. W stadium trzecim, no to już tutaj, prawda, te zmiany na skórze widać po prostu bez uciskania, po prostu w stanie spoczynku, jak leżycie, jak siedzicie, to widać już ten po prostu celulit, te nierówności, te zagłębienia. Wyczuwalne są grudki na skórze, kiedy właśnie dotykamy. I jest też tak jakby ta skóra też jest ta właśnie no taka mało, już w ogóle mało elastyczna i jest widoczna właśnie ta taka typowa pomarańczowa skórka, albo też inaczej jeszcze inni nazywają na przykład wiejski serek, czyli to są takie właśnie grudki, takie nierówności. Przy czwartym stadium, no to już oczywiście jest widoczne z daleka, skóra jest w ogóle nieelastyczna, jest taka lejąca się, te grudki są bardzo wyczuwalne przy dotyku. Skarżycie się wtedy właśnie na bóle nawet, można powiedzieć. To już jest naprawdę taki zaawansowany celulit i bardzo takie stadium już niebezpieczne nawet dla zdrowia. Jeszcze oczywiście może wymienić postać twardą, to jest właśnie u kobiet takich aktywnych fizycznie.
Czyli ten celulit, no on nie jest widoczny, prawda, ale jednak mimo tego, że kobieta jest aktywna fizycznie, to może mieć ten celulit. To jest, słuchajcie, jakiś mit, że jeżeli będziecie ćwiczyć nie wiadomo ile, to ten celulit Wam całkowicie zniknie. To nie jest tak. To jest raczej na zasadzie takiej, że jeżeli macie już tendencję do celulitu, to ten celulit Wam się będzie pojawiał. I też fajnie, bo zadawaliście mi pytania na Facebooku, pod filmikiem też jednym Was prosiłam, żebyście mi też zadawali takie pytania, więc jeżeli chodzi o aktywność fizyczną i o celulit, to ten celulit i tak się może pojawić, wiem to na własnej skórze. I też wiele dziewczyn się na pewno ze mną zgodzi, że to wcale nie jest prawda, że jeżeli będziecie ćwiczyć, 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 no to ten celulit całkowicie Wam zniknie. Oczywiście my go możemy zniwelować, ale tak, żeby on, prawda, <laughs> nam poszedł w zapomnienie całkowicie, no to nie. My możemy go tak jakby zaleczyć, troszeczkę właśnie ładnie go zniwelować, żeby nie był widoczny, ale oczywiście jak przestaniecie czy ćwiczyć, czy się masować, czy robić sobie zabiegi kosmetyczne, czy wsmarowywać różne specyfiki w swoją skórę, no to ten celulit się pojawi. No to jest niestety taka nasza kobieca zmora. Jest też postać wiotka u kobiet mało aktywnych fizycznie. Najczęściej po odchudzaniu skóra ma takie właśnie zagłębienia i jest mniej napięta. Jest też postać obrzękowa, to jest najczęściej u kobiet z zaburzeniami obwodowymi, ze skłonnością do obrzęków. Po uciśnięciu pozostaje zagłębienie stopniowo wypełniające się.
Jeszcze zadawaliście mi pytania odnośnie tego, to takie mi się bardzo podobało pytanie, czy mężczyźni widzą u nas celulit. I teraz powiem Wam tak, to w zależności jaki ten celulit jest, jak bardzo jest widoczny, no bo jeżeli już mamy ten, prawda, tą fazę, gdzie na przykład trzecią czy czwartą, no to ten celulit widać. Ale tak naprawdę, jeżeli podobamy się swojemu mężczyźnie i my same nie powiemy o tym celulicie, to on tak naprawdę tego nie widzi. Szczerze Wam powiem, z własnego doświadczenia, nie widzi tego właśnie, nawet kiedy ja byłam w ciąży, no i mi się dość przytyło, no to mój Marek jakoś nie widział, że ja mam celulit. Dopiero kiedy mu pokazałam, prawda, i zaczęłam mu tam już marudzić, płakać i w ogóle mówić, Boże, jak ja wyglądam, no to Marek rzeczywiście teraz już wie, jak wygląda celulit, ale generalnie moim zdaniem mężczyźni wcale nie zwracają uwagi na celulit i jeżeli wy się podobacie danemu mężczyźnie, no to uwierzcie mi, on nie będzie zwracał uwagi na to, czy wy macie celulit w fazie w pierwszej, drugiej, trzeciej czy czwartej, bo po prostu podobacie się, jaki jesteście.
Ok, dzisiaj takie szybkie informacje na temat celulitu. Mam nadzieję, że filmik Wam się przydał, że Wam się podobał. Ja się z Wami widzę w kolejnych takich filmikach. Przypominam Wam, że będę jeszcze Wam mówić w innych filmikach na temat zabiegów kosmetycznych, medycyny estetycznej, zabiegach domowych i właśnie dietach i ćwiczeniach. I jeżeli chodzi o diety i ćwiczenia, to zapraszam Was do Magdy Pegowskiej na kanał. Magda zrobi tam dla Was filmik. Linka znajdziecie tutaj <laughs> do Magdy, więc naprawdę serdecznie Was zapraszam. A jeżeli chodzi właśnie o wszelkiego rodzaju zabiegi, to widzimy się w następnych filmikach. Jeżeli macie jakieś pytania albo chcecie zobaczyć jakiś zabieg, oczywiście w miarę moich możliwości, no to piszcie, o jakim na przykład zabiegu byście się chciały więcej dowiedzieć, czy jest skuteczny, co mogę Wam polecić na przykład. Bardzo chętnie poczytam komentarze i później wykorzystam to w następnym filmiku. Ok, ja już się z Wami żegnam. Do usłyszenia, buziaczki, pa pa!